Dużo jesteśmy. Meister. Widać, że to mięsko. Zobaczymy dzisiaj, czy takie kolejki są jak zawsze. Ostatnio jak byłem z bratem, tutaj były kurczę dziesięć piętnaście metrów kolejki, żeby tego burgera dostać. Jest to dość popularne. Polecam, jak ktoś jest w Berlinie, to polecam spróbować. Tutaj się dzieje naprawdę dużo. Jesteśmy na e, Bewerenstrasse, jeśli dobrze wymawiam. No i właśnie tu jest ten U-Bahn. I tu jest ten U-Bahn właśnie, który przejeżdża. A tam dosłownie, słuchajcie, jest ten burgerek właśnie w tej toalecie. I widzę, że tam się już ustawiła niezła kolejka. No nic, idziemy. Troszeczkę postoimy, ale mówię wam, że warto. Spójrzcie, jak to wszystko wygląda. Jest mnóstwo ludzi. A tam jest napis Frauen. A tutaj u góry U-Bahn. Zobaczymy, jak będzie smakować, słuchajcie. Do tego jeszcze frytasy zamówimy. I myślę, że to wystarczy. Hej, hej. Ich hätte gerne äh, einmal die Meisterburger. Äh, mit Käse. Äh, ja, und Pommes dabei. Dazu Pommes dazu. Das war's, danke. Numer osiemdziesiąt jeden, słuchajcie, i będziemy czekać. osiemdziesiąt, słuchajcie, za chwilkę mój, mój numer. Wow! osiemdziesiąt jeden, słuchajcie. Mój numerek wybił. Lecimy. Uuu, jest mój numerek, troszeczkę trzeba było poczekać, ale sami widzicie, kolejki tutaj są niesamowite, tak więc mamy burgerka, frytasy, jest piwko, jest burgerek, otwieramy i jemy. Więc jestem nie wiem, co mówić tutaj, patrzcie, jak to będzie smakować. Zamówiłem Burgermeister klasycznego, tak więc zobaczymy tutaj zaraz. Są naprawdę pyszne. Są takie, mm, nie powiem, że są soczyste, mega soczyste, ale są, nie są suche, tak, nie? Są smaczne. Dobrze wypieczone. Pierwsza burgerka spadła.
Muszę wam powiedzieć, że same frytasy to są super. Mógłbym jeść tylko same frytki. Czas otworzyć tego burgera, słuchajcie. Są frytasy, jest piwko, do tego jest burgerek. Burgerek wygląda w ten sposób. Jest bekon, jest cebula, jest kawałek mięsa, <laughs> no i buła maślana. Zaraz będziemy próbować. Słuchajcie, widać, że to mięsko jest wysmażone, tak? Czyli jest tutaj mocno wysmażone. Buła i warzywka są, tak więc jemy. Ten burgerek naprawdę mocno smakował. Tak więc polecam. Polecam gorąco. Tutaj też dużo się dzieje, także tutaj też warto przyjechać i pochodzić. Jest dużo knajp i restauracji. Miejsce takie niespotykane. Znajduje się w Berlin Kreuzberg. Tak więc zapraszam Was tutaj naprawdę serdecznie, jeśli ktoś byłby w Berlinie i chciałby smacznie zjeść, to miejsce polecam. To jest, moi drodzy, historyczna toaleta, śmiało można tak powiedzieć. Właściciel, który znalazł tą toaletę, obecną, obecny lokal Imbiss, gdzie sprzedaje hamburgery. To wszystko zaczęło się w dwa tysiące trzecim roku, gdzie wzbudziło w, w nim zainteresowanie, dlaczego stoi to miejsce tak puste, ta przestrzeń. I zainteresował się tym. W Rathaus udzielili mu odpowiedzi i tam dalej szukał właściciela, natrafił i od dwudziestu lat, od dwudziestu lat prowadzi ten biznes w tym miejscu. A takim momentem przełomowym to były Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. To właśnie w tym roku otworzył ten Imbiss i to był właśnie taki przełomowy rok, gdzie mnóstwo turystów i właśnie w tym roku takie, nabrał takie, taką, taki rozgłos. Myślę, że to mu troszeczkę pomogło pociągnąć ten biznes, zacząć ten biznes i z powodzeniem, bo jak sami widzieliście, no tutaj kolejki sięgają naprawdę dwudziestu <laughs> pięćdziesięciu metrów czasami. Kiedyś byłem z bratem i to naprawdę trzeba było troszeczkę poczekać, prawie jak w McDonaldzie.
Jest tutaj sporo knajpek. Kreuzberg, gdzie można zjeść. Jest fajnie. E, można gdzieś pójść dobrze wypić, zjeść, gdzieś pobawić się. Tam jest klub i tam byliśmy właśnie na tym burgerze. No nic, ja już pojadłem, było naprawdę smacznie. E, Te frytki były niesamowite dzisiaj. Ostatnim razem te frytki mi nie za bardzo podeszły, ale dzisiaj były naprawdę wyjątkowe. Z tego co wiem, ciężko te frytki e, dobrze przyrządzić. Muszą być te ziemniaki e, świeże. Tak więc to jest taka dosyć e, umiejętność, gdzie trzeba e, wiedzieć, jak dobrze te frytki przyrządzić. Całość oceniam na osiem. osiem dałbym naprawdę, osiem i pół nawet. Meister Burger z historią. Od dwudziestu lat sprzedają w, w tej toalecie, można powiedzieć. Tak więc e, tutaj jestem w miejscu Kreuzberg. Jest sporo, sporo miejsc, w których warto zobaczyć woda. Można fajnie spędzić czas i smacznie zjeść. Tam widzę, że tu jest.